Kiedy zobaczyłem zwiastun Star Wars Squadrons, przypomniałem sobie o wiekowym X-Wing Alliance, które swego czasu wprowadziło mnie w świat Space Simów. Z reguły nie wracam do klasyków, żeby nie psuć sobie pięknego obrazka w głowie, ale postanowiłem zaryzykować. Plan był dosyć prosty. Pożyczyć premierowe wydanie od kolegi. Skołować joystick, bo bez niego gra jest niemożliwa. Zainstalować. Pograć trochę i powspominać. Punkt pierwszy i drugi nie stanowiły problemu. Dopiero przy trzecim pojawiły się schody, ale dzięki aktywnej społeczności udało się odpalić grę. No i cóż, Alliance ma dwadzieścia lat i to widać, ale wystarczyło pierwszych kilka misji, żeby poczuć magię Gwiezdnych Wojen i wciągnąć się w naprawdę świetną rozgrywkę. Po tylu latach gra ciągle ma to coś. Nawet warstwę wizualną udało się nieco odmłodzić. Z odsieczą ponownie przyszli wierni fani i modyfikacje ich autorstwa. Dzięki nim X-Wing Alliance wygląda trochę lepiej. Podrasowane modele, podbita rozdzielczość i trochę lepsze efekty. A jeszcze wracając do wciągającej rozgrywki. Fundamentem jest kampania dla jednego gracza, gdzie wcielamy się w Ace'a Azamina, który w wyniku pewnych wydarzeń dołącza do rebelii. Świetnym zwieńczeniem opowieści jest atak na drugą Gwiazdę Śmierci i myślę, że po tylu latach raczej to nie jest spoiler. Ogólnie rzecz biorąc, misje, których przyjdzie nam się podjąć, są bardzo zróżnicowane i nie ograniczają się wyłącznie do wystrzelania wszystkiego w zasięgu wzroku. Nie każdemu jednak spodoba się stara szkoła, gdzie zadanie trzeba zaliczyć w jednym podejściu. Żadnych punktów kontrolnych czy zapisów w trakcie misji. Jeden błąd i zaczyna się od nowa. Co prawda misje zajmują jakieś dwadzieścia minut, ale bywają też dłuższe.
After contact, obtain an I D on all Imperial ships in the group.
Obecnie może wydawać się to niepojęte, ale rozumiem i szanuję konieczność posiadania joysticka. Dzięki niemu lot za sterami X-Winga czy TIE Fightera jest zdecydowanie bardziej klimatyczny i po prostu fajniejszy. Oczywiście twórcy nie poprzestali na tych dwóch modelach i w wielu sytuacjach pilotuje się inne statki znane z sagi. Co prawda można ponarzekać na niewielką różnorodność uzbrojenia, ale z drugiej strony filmy też nie pokazywały tego za wiele. Zaryzykowałem, łamiąc swoją zasadę niewracania do klasyków, ale tym razem było naprawdę warto. X-Wing Alliance całkiem dobrze się zestarzał, choć nie wydaje mi się, żeby młodsze pokolenie graczy było w stanie docenić piękno tej gry. Z myślą o nich powstaje Squadrons, choć mam nadzieję, że i weterani klasyka będą mieli powody do zadowolenia.
Commencing boarding operation.